Podcast Twoje pierwsze mieszkanie. Odcinek osiemnasty. Kuchnia IKEA. Trzy największe wady. Cześć, tu Filip.
I Róża.
Jesteśmy małżeństwem projektantów mebli i wnętrz i całą naszą wiedzą dzielimy się na blogu oraz w tym podcaście.
By pomóc Ci mądrze wyremontować i stylowo urządzić Twoje pierwsze mieszkanie.
Temat kuchni IKEA jest jednym z najbardziej gorących tematów na naszym blogu, a wszystko to za sprawą najchętniej czytanego wpisu pod tytułem Kuchnia z IKEA czy od stolarza. W komentarzach część osób nawet nam zarzucało, że ten wpis jest sponsorowany przez szwedzkich potentatów, którzy kazali nam ich chwalić. A tak wcale nie jest. Dlatego dzisiaj opowiemy Wam o trzech największych wadach kuchni IKEA.
I zaskoczymy Was, bo nie będziemy mówić tu o jakości mebli IKEA, która jest uważana często za największą jej wadę. Chcecie poznać prawdziwe wady kuchni IKEA? Zapraszam Was do tego podcastu.
Po pierwsze, IKEA to sklep samoobsługowy.
I jak tutaj sama nazwa wskazuje, samoobsługowy, czyli musisz się sam obsłużyć. To znaczy, no chcesz jakiś tam regał Billy, no to musisz wziąć sobie karteczkę, ołóweczek i po prostu spisać sobie, gdzie jakby wrzucisz go na wózek z magazynu i dojedziesz nim do kasy i potem sobie sam go złożysz, sam dowieziesz i w ogóle musisz robić wiele rzeczy samodzielnie.
I nie inaczej jest z kuchniami. Po części myślimy, że to tą kuchnię na wymiar, to z nas to wszystko zrobi, zaprojektuje i to nie do końca jest prawda, co za chwilę spróbujemy Wam dokładnie przedstawić.
Oczywiście IKEA ma usługę projektowania i pomiaru waszej kuchni. Natomiast to, jak to naprawdę wygląda, bardzo mocno odbiega od standardów, które zaoferuje Wam studio mebli kuchennych, stolarz lub projektant wnętrz.
Przykładowo, jeżeli wybierzemy się do studia mebli kuchennych albo salonu meblowego, no to tam jesteśmy obsługiwani, a właśnie to prowadzeni przez projektanta mebli od początku do końca. Czyli jedna osoba nam przedstawia ekspozycję, możliwe rozwiązania, przygotowuje dla nas projekt wnętrza, projekt kuchni w oparciu o pomiar, który samodzielnie wykonał i na końcu jeszcze konsultuje się z montażystami, aby się upewnić, że ta kuchnia zostanie prawidłowo i odpowiednio złożona.
U stolarza będzie podobnie, również wykona Wam pomiar i właśnie pewną odpowiedzialność za to, żeby te meble się po prostu zmieściły. Próbuję Wam nadać koncepcję tego wnętrza i to wszystko poskładać zarówno technicznie, jak i czasem i wizualnie.
I teraz przejdźmy do tego, co oferuje IKEA. Możemy zamówić pomiar naszego wnętrza i nawet projektowanie kuchni u nas w domu. Czyli przychodzi pan z IKEA, robi pomiar, siada z laptopem, otwiera go, no i w ciągu dwóch godzin projektuje waszą kuchnię. Natomiast żeby taką kuchnię zamówić, musimy udać się do IKEA, aby z konsultantem potwierdzić zamówienie, ewentualnie zrobić to telefonicznie. Czyli jak widzicie, już rola projektanta i osoby, która zamawia meble, jest rozdzielona. To są zupełnie różne osoby.
No i pewnie zastanawiacie się, w czym tutaj jest problem. Pan do mnie przyjeżdża, mierzy moje wnętrze, robi mi projekt, ja muszę to tylko zamówić. Właśnie, musisz tylko zamówić i wszystko jest proste, jeśli masz prostą kuchnię, jeśli nie masz jakichś skomplikowanych rzeczy i po prostu Masz standardowe cztery na cztery, dosyć dużą tą kuchnię i spełniającą standardy IKEA. To znaczy okno nie jest zbyt nisko i żadne rury nam nie przeszkadzają. Bo jeśli tak nie jest i twoje wnętrze wymaga odrobiny pochylenia się nad koncepcją, to w dwie godziny projektant wnętrz z IKEA niewiele może ci zaoferować.
I tu nawet nie chodzi o poziom wiedzy danego projektanta, bo on może mieć bardzo dużą wiedzę, ale nawet o wasze przygotowanie. My wielokrotnie, kiedy projektujemy wnętrza z naszymi inwestorami, no przesyłamy im szczegółową ankietę, prosimy ich o inspirację, o zastanowienie się nad bardzo wieloma szczegółami, o których nawet oni sami sobie nie zdają sprawy. Więc może być tak, że wy sami nawet nie będziecie do końca wiedzieli, czego chcecie, więc jak można zrobić dobry projekt, skoro wy nie do końca jesteście pewni tego, no co po tym projekcie oczekujecie. No już druga sprawa, jeszcze dochodzi kwestia samej opcji projektu. Czasami robimy dwie, trzy wersje kuchni, no i w tym momencie w dwie godziny nie ma takiej po prostu fizycznie możliwości wykonania takiego projektu.
Z doświadczenia pewnie to dwugodzinne spotkanie będzie wyglądać tak, że będziecie się przez trzydzieści minut zastanawiać nad jednym pytaniem, przez czterdzieści kolejnych minut będziecie po prostu opowiadać, co byście chcieli, ale czego nie, po czym i tak się okaże, że tego zrobić nie można. I tak naprawdę lwią część tego czasu poświęcicie na rozmowę z tym projektantem zamiast fizycznie na projekt. No i tam zostanie trzydzieści minut na zrobienie tego projektu. No to się poskłada w tych klocków i w efekcie tak sami nie wiecie, czy to jest dobre, czy nie, bo nawet nie mieliście czasu, żeby przedyskutować coś za zamkniętymi drzwiami w cztery oczy. Nie? Tylko zerkacie tak na siebie po boku, no, no chcesz ten wkład na sztućce, czy może jednak cargo, nie? I jakby nie ma takiej prywatności, bo wy musicie podejmować decyzję tu i teraz i to przed projektantem.
Dlatego jak powiedzieliśmy, IKEA jest sklepem samoobsługowym. Oferuje swój własny program IKEA Planner, dzięki czemu samodzielnie możemy zaprojektować swoją kuchnię. No i w tym przypadku to jest najlepsza opcja. Robimy to samodzielnie, mamy czas, żeby to przemyśleć i zaplanować, ponieważ jak mówiliśmy, ta oferta projektowania tej kuchni na miejscu w sklepie czy przez projektanta, no niestety jest na tyle masową usługą, że tutaj no jakość tego, czy no pochylenie się nad wami, no niestety no nie jest zbyt indywidualna. Po drugie, ograniczone wymiary.
Przemyśleliście sprawę i podjęliście decyzję, że będziecie planować kuchnię samodzielnie w IKEA Planerze. Fajnie. No tylko teraz trzeba będzie się zastanowić i w ogóle poznać całą ofertę IKEA, to znaczy jakie ona ma wymiarówki, że są dosyć specyficzne, że nie są takie standardowe, że nagle się okazuje, że my nie możemy zrobić tego czy tamtego, bo moduł ma taki i taki. Nagle uczysz się całej encyklopedii w IKEA i w sumie po tym swoim projekcie kuchni mógłbyś tam śmiało pracować i projektować tę kuchnię.
I najczęstszym problemem jest wysokość samych szafek IKEA, które są wyższe od naszego rodzimego polskiego standardu. To powoduje często kolizję z oknem, czyli po prostu dyskwalifikuje kuchnię IKEA w naszym wnętrzu. Natomiast dowiadujemy się o tym przeważnie trochę za późno, czyli już jesteśmy gotowi do zamówienia kuchni, już ją projektujemy i nagle jak to?
Utrudnienie mogą także stanowić wymiary, gdzie przeskok poszczególnych szafek jest z przedziałką co dwadzieścia centymetrów, tak, czyli dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. I to czasami utrudnia nam całość tego tworzenia, bo nagle okazuje, że to tak ładnie to się nie składa. Do tego dochodzi masa rzeczy technicznych, które musimy się nauczyć. Piekarnik, zmywarka, że coś pod czymś, koło czegoś nie, więc tych rzeczy takich projektowych w kuchni, która jest najtrudniejszym pomieszczeniem, najbardziej skomplikowanym technicznie i wizualnie do połączenia w koncepcję wnętrzem, musimy nauczyć i zrobić sami.
I jak już mówimy o szerokościach szafek, no warto jeszcze nadmienić, że nie ma szafki wiszącej o szerokości czterdziestu pięciu centymetrów. Jeżeli planujemy w zabudowie zmywarkę o szerokości czterdziestu pięciu centymetrów, to nie będzie nad nią do takiej samej szafki wiszącej. Więc znowu bardzo poważny klops.
Ten cały ogrom wiedzy, który musicie przyswoić. Nagle okazuje się, że nie wszystko wiemy, jakby czegoś nam brakuje, to jest takie przerażające, trudne, tego jest tak dużo w tak krótkim czasie, a tutaj już trzeba ją zamawiać, no bo ekipa wychodzi, no i chcemy mieszkać w tym mieszkaniu i mieć kuchnię. Wprowadza nas w stan frustracji, takiego napięcia, takiego, że musimy wszystko robić sami i większość rzeczy nie wiemy i w sumie jesteśmy za wszystko odpowiedzialni i, i to jak to nie wyjdzie, to przecież to kosztuje tyle pieniędzy i jest naprawdę gorąco.
Natomiast z wymiarami szafek jeszcze jest tak, że w zasadzie moglibyśmy je zmodyfikować. Jeśli chodzi o głębokości szafek, czy nawet niektóre wysokości, możemy je no, w zasadzie sami zmodyfikować, w końcu to mebel samodzielnego montażu. Natomiast no, tutaj znowu jest ten problem, że jeżeli to zrobimy, to tracimy gwarancję na dany mebel. No jak wspominaliśmy, IKEA to sklep samoobsługowy, więc jakbyście kupili e, słynny stolik Lax z IKEA, ucięli mu nogę, to wiadomo, że stracicie gwarancję. No i tak samo jest w sumie z kuchniami. Choć w kuchniach na wymiar to jest normalne, że wprowadzamy pewne własne modyfikacje, tak w kuchniach IKEA nie powinniśmy ich naruszać.
Jak już Filip wspomniał o modyfikacjach, to ja chcę zaznaczyć, że te modyfikacje trzeba wykonywać w taki sposób realny, to znaczy taki, który też zapewni nam użytkowość tej szafki. To znaczy nie tylko, że stracimy gwarancję, ale żeby ta szafka po prostu się tam otwierała i po prostu działała i nie rozpadła nam się za miesiąc, więc też trzeba mieć szalenie dużą wiedzę techniczną.
Biorąc to wszystko pod uwagę, no tą drugą największą wadą kuchni IKEA jest ograniczenie wymiarów oraz wiele pułapek, które nas czyhają, kiedy tworzymy projekt kuchni. Dlatego na to musimy zwrócić szczególną uwagę, no i jak wspomnieliśmy w punkcie pierwszym, pomoc projektanta z IKEA też nie zawsze te problemy rozwiązuje. Po trzecie, koszty dodatkowe. Żeby było jasne, IKEA nie ukrywa kosztów dodatkowych związanych z przygotowaniem projektu kuchni, pomiarem, transportem czy montażem. Natomiast my sami często chyba nie zdajemy sobie sprawy, że te koszta się pojawią.
Z jednej strony nie ukrywa, a z drugiej strony jest to tak wszystko sprytnie przemyślane. To znaczy, no osobno jest projekt kuchni, no za kuchnię mamy tyle i tyle, tam gdzieś jest tu troszkę, tam stówka, tam dwie stówki, to coś, to gdzieś.
I nagle to się tak wszystko rozbija, że my nie jesteśmy w stanie sobie tego zliczyć tak do kupy i nagle zobaczyć, że ta nasza kuchnia IKEA to wcale nie kosztuje tak mało.
Tak jak już wspomniałam, te kwoty przeważnie nie są jakoś specjalnie znaczące, tam dwieście, tam czterysta, natomiast największą kwotą jest koszt montażu kuchni. On jest zależny od wartości samych mebli bez sprzętu A G D. No i tak przykładowo kuchnia o wartości około dziesięć tysięcy złotych, no to koszt montażu wynosi tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych, czyli dwadzieścia procent wartości mebli to jest sam montaż. Można powiedzieć, że sama kwota nie jest wielka, natomiast jak mówimy dwadzieścia procent wartości mebli to już jest całkiem spora kwota. Do tej kwoty dochodzi jeszcze koszt montażu A G D. Jeżeli wybraliście urządzenia A G D z IKEA, jest to pięćdziesiąt złotych od sztuki, natomiast spoza IKEA już sto złotych. Natomiast taki przykładowy zlew spoza IKEA to jest około sto osiemdziesiąt złotych i tak dalej, i tak dalej. Więc sumarycznie ta cena wyjściowa może być znacznie różna od tego, co sobie sami obliczyliśmy, dlatego weźmy to zawsze pod uwagę.
Pamiętajmy też o tym, że do łącznego kosztu wartości kuchni jest to, że kilka razy wcześniej wybraliśmy się na zobaczenie tych mebli do Ikei, że musimy pojechać zamówić te meble, pomimo tego, że projektant tam przyjechał i zaprojektował nam tą kuchnię. Więc to wszystko również dokłada się do całości waszego budżetu, który gdzieś tam potem wam ucieknie, jeśli tego nie skalkulujecie. Pamiętajcie też, że oprócz kalkulowania dodatkowych kosztów, musicie też skalkulować swój czas, który poświęcicie na projekt tej kuchni, na uczenie się tych wszystkich modułów, na wizytę w IKEA, żeby te meble czy rozwiązania zobaczyć, żeby je zamówić, z kimś skonsultować na miejscu, poczekać w kolejce, więc to wszystko również jest koszt wymierzony w waszym czasie.
Dlatego jak widzicie, koszta nie są ukryte, ale często nie zdajemy sobie z nich sprawy. A jeżeli to wszystko podliczymy razem, to często może wyjść całkiem spora sumka.
No i z pozoru tych wszystkich wad nie widać, bo w sumie wchodząc na stronę widzimy usługę pomiaru, usługę projektu, wszystko wydaje się takie bajkowe, łatwe, mamy w sumie program do projektowania, możemy sobie robić dowolną ilość poprawek, robić to w dowolnym czasie, wszystko jest modułowe, więc to w sumie powinno składać jak klocki Lego. Natomiast w rzeczywistości tak bajkowo nie wygląda. Dlatego nie tyle koszty czy elementy są ukryte, ale są rozmyte.
Stąd kuchnie IKEA są dla każdego, ale nie dla wszystkich. Przede wszystkim IKEA wymaga zaangażowania. Jak powiedzieliśmy na początku, to są meble do samodzielnego montażu, no i tak trzeba do tego zawsze podchodzić. Nasza samodzielność jest wyznacznikiem jakości, jaką otrzymamy. Jeżeli zaangażujemy się w projekt, w montaż, w zamówienie tych mebli, osiągniemy fajne efekty. Natomiast jeżeli chcielibyśmy, aby ktoś zrobił to za nas, no to IKEA, sklep samoobsługowy, to nie jest najlepszym rozwiązaniem.
A jeśli macie jakieś pytania dotyczące kuchni, ale i nie tylko, to w każdą środę na naszym Facebooku w cyklu Zapytaj mnie w środę możecie zadać nam pytanie w komentarzu, a my postaramy się Wam pomóc.
Natomiast jeżeli potrzebujecie indywidualnej pomocy w kuchni IKEA, to mamy na naszej stronie ofertę projektowania kuchni zgodnie z standardami IKEA w IKEA Planerze, dzięki czemu możecie ją od razu zamówić w sklepie.
Tutaj Filip będzie mógł Wam poświęcić bardzo dużo czasu, nie dwie godziny, na przygotowanie indywidualnego projektu kuchni zgodnego z standardami IKEA, ale dopasowanego do Waszych potrzeb i wnętrza.
A wszystkie informacje o projekcie kuchni IKEA znajdziecie w linku pod tym podcastem. A dziś mówił dla Was Filip.
I Róża.
I jak mówią Szwedzi, do zobaczenia, czyli hej do!
Hej do!